Okej. I myk, nagrywanie ruszyło.
The final piece of the Saga Mata relic is at a heavily fortified location outside Berlin.
Będę musiał popatrzeć w opcjach, czy ma gdzieś opcję, wiesz, żeby wyświetlało mi jakiś komunikat, że nagrywa.
No, no.
Bo tak to klikam pod zero mam po prostu, wiesz, nagrywanie.
Najlepiej.
No tak, żeby przypadkiem nie kliknął czy coś.
O! Ło! W coś ty mnie wciągnął!
Zombie.
A mieliśmy iść tylko na piwo.
Mieliśmy iść tylko na piwo. A, pamiętam ten etap. Tutaj grałem sam na koncie Benego, by achievementa mu zrobić.
<laughs> Dobra, idą.
Jeden tylko, drugi. Chyba. Twarde łby. A więcej niż myślałem. A granata nie rzucił, bo się sturla.
Coś mówiłeś, bo rzuciłem granat, jest strasznie głośno.
A. Myślałem, że się sturla i wiesz, nie widziałem w tym sensu.
Tam pomógł.
Coś tam zrobił granat.
Dobra. Mgła bitwy opadła, możemy iść dalej.
Okej. Amunicja na drogę i w drogę. O kurwa. Nice shot.
Thank you.
Ty, która to jest czwarta czy piąta? Już mapa.
Dobra, bo jest ten płonący, co wiżdżą. O!
Zauważyłem.
Cofnij, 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 cofnij.
Tak, wiem, widzę, widzę. Co, ja słychać mnie normalnie?
Nie, tam jest ten. Dobra, zdjąłem go.
Czyli nie słychać mnie normalnie. <laughs>
Słychać, słychać.
A pytanie było, czy mnie słychać i tak <laughs> powiedziałeś coś innego totalnie.
A.
Zacząłem mieć wątpliwości.
Po prostu wczułem się w akcję.
Okej. Chujowy granat. O kurwa, dobra. Back, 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 back. Fuck you.
Trochę ich sporo.
Trochę ich jest. Kurwa, ale ubity jestem. Uff.
Fuck.
Czy dobrze słyszałem samobójcę gdzieś? Trzy razy gościa w łeb trafiłem. Hełm mu uratował życie. Czy co to za życie?
Nie życie.
Nie życie.
<laughs>
O, to samo? Eliminacja zmartwychwstania.
He, nie życie.
Nie życie.
<laughs>
<laughs> Dobra. Poszło gładko.
Tak, gładko. Życie prawie straciliśmy.
Typa, ostrzał ten przeciwlotniczy jest chyba prowadzony na niebie.
Tak. Tylko w co oni strzelają? Tu nic nie ma.
W sumie chmury są, to może coś nad nim.
O, safe house, chodź.
A tędy żeś przyszedł.
Samobójca jeszcze. Ale nie żyje.
Skąd to światło pada? A, z tej latarki. Kurwa, nie ten przycisk. Chciałem kliknąć C, a kliknąłem F.
I nie wstawaj.
O, kurwa, snajper.
O, snajper. Leży.
Headshot. Totalnie się go nie spodziewałem.
Też nie. Ano, suczesyny się potrafią zasadzić.
Wasteland.
Lecimy dalej.
Clear.
O, tiger.
Co?
Tygrys.
A ty, takie tiger. Jaki kurwa tiger?
O, jak jest po angielsku tygrys?
Tiger.
A ja mówię tiger.
Okej. Boom. I nie wstawaj.
Tiger is dead.
O. Wow, rozjebałeś go.
Tak. Jeden sprawny wybuch.
O. Zniszczyłeś ten nazistowski zombie czołg.
Au.
O, to będzie ciekawe. Okej, jesteś gotowy?
<laughs> Trafiłem zombiaka w łeb granatem.
Czekaj, w łeb granatem go jebnąłeś?
No?
Nice. Dobra, odpalam.
Co to jest? Coś ty włączył!
O! A, wejście do metra.
Aha.
Jak coś, lepiej się oddalmy, zanim pierdolnie. Jednocześnie spróbujmy nie zginąć. Ale fajna okolica. Lubię Berlin w takim stylu, jaki tu jest ukazany.
Jaki?
Zniszczony.
A. No wiesz, każdy lubi, ma różne upodobania na życie.
A? Tak powinien wyglądać w realu.
Jedni lubią kwiatki, a inni zniszczony Berlin.
No. Każdy ma swój gust. Nie wiem, czy dawno zbirów nie było w ogóle.
Jak? Był w tamtej misji.
No. Kurwa, to jest ich sporo. Znaczy wiesz, zombiaków sporo jest całkiem.
Co ty nie powiesz? Mieliśmy iść tylko na piwo.
Myśmy się na piwo. Kurwa, krótko celowałem. To dawaj do mnie, jest tu w miarę bezpiecznie. Z pleców nie przychodzą. Dobra. Gładko idzie. O kurwa. Nie wiem czemu, ale kilka mi się odpalił.
No to się ciesz. O, ale Ragdola dostał.
Headshot. O, w tył głowy dostał.
Cóż, coś jakby zegar albo bomba?
Dobrze. Bomba zegarowa, spierdalamy do budynku.
Oj.
Ło. Nie, żeby coś, ale mogło to wcześniej wybuchnąć.
No, ale to mogło wybuchnąć.
Wiem, że to mogło wybuchnąć.
Dobra, wskakuj. Lecimy metrem.
Koleju.
Koleją.
O kurwa, tego nie było w umowie.
O kurwa.
Chodź, spierdalaj stąd.
Sam O, nice.
10. O ty mnie kurwa butelką?
I nie wstawaj.
Ile tu ich jest? Chyba z milion.
Jak to możliwe?
Że co?
A, że tak szybko policzyłeś.
A nie, bo po prostu powiedziałem tak, bo jest zajebiście ich dużo.
No. No. Cały Berlin. Ja muszę się napić tym barka, lokowanie produktu.
Tymbark to mogła być twoja reklama.
Ah, tak. Tylko nie jabłko mięta. Nie znoszę tego cholernego smaku. Piję to i żygać mi się chce.
O, safe house. A. No tak.
Holy shit, run!
Co?
Aha.
Przecież to się nie... O, kilkam.
Ale raz się tam bawić z nimi, wiem, to podejść tutaj, bo się nie chce odpalić. Aha. Czyli musimy ich wybić.
Dobra, teraz jest otwarte.
What, what?
To co? To wie.
To ja. Dobra, pakujemy się na górę.
Dobrze, to się pakujemy na górę.
Okej. To trzeba się chwilę podefować.
Ale po co? Dobra. Napierdalaj, wiewiór, będę osłaniał tyły. Dobra, zombie trafiony. O,
Ten ognisty...
kurwa, schował się. Dobra. Ognisty załatwiony.
No i nice.
Nie, tak, nie wiem, czy to tyle? Czy to już?
O tak.
Chyba jeszcze jednego gdzieś musimy zabić.
Jeszcze tu jakiegoś.
Może opierdoliłeś mu nogi po prostu teraz, wiesz. Się czołga gdzieś.
Tu jest, o, mam go. Był na wieży.
Okej. O, tu jest przejście.
Muszę po konduktora musimy iść.
Konduktorze łaskawy.
No, zabierz nas do Warszawy.
Kurwa. Julich wychodzi z tego węgla.
Że to są te śląskie.
No.
Nazistowskie zombie.
Śląskie nazistowskie zombie. Maybe. O, snajper gdzieś jest. Dokładnie nad nami. Dokładnie nie żyje.
Zauważyłem.
Kurwa, wpadłem. Znowu.
Następny snajper.
Mr. Sniper.
Kurwa. O ty leżący szmaciuro.
Nie żyje. Samobójca gdzieś biegnie.
Widzę go.
Trafiłem.
Ale ja nie jestem samobójcą, nie musi do mnie strzelać.
A, tak się akurat wystawiłeś. Już kolejny gdzieś bieg. Kolejny pad. Boom. W czwórce. Mają inny wygląd totalnie. Ci samobójcy. Plecy? Nie żyje. Refleks chudego byka.
No, armor leży. Armor bag right here.
Auć. Rozpadł się. Jak ZSRR.
Wleciał się.
Snajper?
O, snajper chyba jest.
No.
Dwóch jest.
Trzech.
Kur.
Kurwa. Dobra, jeden pad. Trzech załatwiłem. Jeszcze jeden był?
Ty, zbir jest jeszcze.
Dobra.
Podnoś mnie wszystko. Cofamy się.
Serpentyna. Chyba dwóch snajperów i zbir jest. Dobra, jeden snajper.
Poprawka, jest jeden snajper i jeden zbir.
Dobra, snajper is out. O, nice.
Trafiony, unieszkodliwiony.
Ja. Strasznie szybko się spala.
Dobrze, że ten portfel już zebrałem.
No. Zajebałeś mu portfel.
Zajebałem. Nikt stąd nie wyjdzie, dopóki się nie dowiemy, kto ma mój portfel. <laughs>
Nie będę co dalej szło.
Też nie pamiętam.
Że ktoś tam zajebał ten portfel, ale wpadły mu pieniądze, się pozabijali.
Kurwinek jest sprytny, choć głupi. Tu chodź, to jest wyjście.
Mhm. Droga bez powrotu.
Ja tak sobie wyobrażałem to wszystko.
Sam, bardziej jak w Wolfensteinie. Chociaż w Wolfensteinie też były nazistowskie zombie.
Wiem.
Starej krwi. Szkoda, że w młodej nie dali nic takiego.
I w Return the Castle Wolfenstein.
A to nawet nie czy to kanoniczne jest, czy nie, czy wiesz.
Takie starsze. Chuj bi.
Nie wiem, jak to właśnie z tym Wolfensteinem jest. Nie wiem też w końcu, czy ten cyberdemon występował w starszych, wiesz, Wolfensteinach, czy nie.
Cyberdemon?
No.
Chyba w Doomach.
No w Doomach też. I pamiętam, że był też. Niby w starszym, mówię, Wolfensteinie, gdzie wystąpił. Jako ciekawostka.
A może? Powiem ci, że nie wiem.
Kurwa, another. Chyba nie żyje.
Ja nadal poproszę te zdjęcia Liberty Prima z złomowiska w Big Empty.
Kolejny. A, okej. No to jak to rozegramy, to ci wyślę.
Dobra, bo chcę to, bo mnie to kurwa ciekawi jak cholera. Daj mi tego snajpera, bo snajper też jest gdzieś.
Kolejny?
No.
Dwóch zdjąłem już.
A to może ten, to może zdjąłeś, ale mnie trafił, jak jeszcze ich zdejmowałeś.
No, może. Chyba już nie ma, tylko dwóch. Strzelba nie jest za dobra, ale to jest jedyna dobra broń. Wiesz, boczna.
A że co?
A, że strzelba.
A.
Wiesz, ma takie humory, że trafi albo nie trafi. Kurwa. Pierdolony, ale był. Leżał najebany, go nie widziałem.
Leży.
Dobra, to będzie ciężki etap, z tego co pamiętam.
Czemu?
Będzie ciężki.
A czemu będzie ciężko?
A, bo na tym moście tylko będziemy musieli się defować. No i mnie rozjebał pułapkę. I z dwóch stron będą iść. Wiesz, z prawej i lewej. No to wiesz, lewy CKM, a biorę prawy.
Ale no, jestem.
Musimy tak, wiesz, bronić oba przejścia.
O, kamikadze chciał. A skończyło się na tym tylko, że chciał.
Chciał. Dobra. No i chuj po pułapce. Jednak za blisko miny dałem.
No, dalej za blisko.
Źle wliczyłem odległość kurwa kamikadze.
Gdzieś ten ognisty jest.
Pamiętam też, że zbir będzie szedł. Widzisz go?
W wagonie jest.
Dobra, wal... Kurwa. Znowu się zregenerować.
O, jest.
Dobra. Rozwalę go, ty się tam zajmij swoją stroną.
Dwóch jest!
Dobra, rozjebany jeden.
Dwóch zbirów. Powtarzam, dwóch zbirów.
U ciebie? Kurwa, ma.
Tak.
Dasz radę?
Postaram się, ale mnie zaraz chyba zajebie. On nas zajebie. O kurwa, granat. Wysadziłem się. Podnoś mnie, zajmę się nimi zaraz.
O kurwa. Dobra, trzeba na końcu mostu i... Tu już nie ma ucieczki, wiesz.
Dobra, jeden zdjęty. Dobra.
Te drugi też?
Tak.
Granatem chyba dostał jakoś.
Tak, bo ja mu tam jeszcze dwa pieprznąłem.
Ja 4 granaty wyjebałem.
A tu pancerfausty jeszcze były.
Był zbędny.
Dobra, teraz już.
A, tamtąd.
Dobra, let's go.
Czekaj, idę, idę.
Jak ja lubię, jak się tak czołgają tacy. Chciałem, żebyś go zabił.
Dawaj do lokomotywy.
<laughs> Robus Tomek?
Ciuch, ciuch, skurwysyny.
Poszło gładko. Teraz finał został, to chyba później, co?
No później można.